Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z Marks & Spencer's. I jest to Spanish Lager, czyli hiszpański lager, który <clears throat> był produkowany, uwarzony w El Prat del Llobregat. I chyba to należy do Estrella Damm. Dlatego taki ładny czerwony. Tak mi się wydaje. 4,5% alkoholu, 660 ml butelka. Z drugiej strony może to trochę <clears throat> nawiązywać do Madri. Też czerwone, tak? <clears throat> Ale nie wiem. Składniki: woda, słód jęczmienny, kukurydza, chmiele i drożdże. Tyle żeśmy się dowiedzieli. Apsel, czarny golas, nic ciekawego. Piwo jest jasno słomkowe. No nie, no trochę idzie w złoto trochę. Klarowne. Piana nieduża, drobno średnio pęcherzykowa. Proszę, nawet to ładnie wygląda. Wiecie co, w pierwszej chwili to macie trochę tak takich metalicznych nut. Nieco trochę takiej stęchłej ściery. Kukurydza, taka leciutko słodka wychodzi spod spodu. Zobaczmy, jak to w smaku. No w smaku dużo lepiej. Zdecydowanie. <clears throat> Piwo jest w miarę lekkie, takie średnie ciało. No wychodzi kukurydza, tak, ale nie jest jakaś ordynarna, paskudna, tylko właśnie jest dobrze. Jest dobrze. Takie sesyjne, łatwo pijalne, dosyć wysokie nasycenie. Chmielowości to tu nie ma. Goryczki to tu nie ma.
Ale całość jest w miarę taka przyjemna. Rzeczywiście lagerowa, klarowna, odświeżająca. Fajnie się to pije. Mogę sobie <clears throat> wyobrazić, że ładnie schłodzone mógłbym to piwo pić przez cały dzień w środku hiszpańskiego lata. Zresztą każdego lata. Aby było trochę ponad 20 stopni, to już mogę to pić non-stop. I wiecie co? Przy 4,5% to ja długo wytrzymam. Jak będzie tak gorąco, będzie parowało. Będę uzupełniał płyny. Tu jest coś, jest fajny smak, to daje przyjemność. No co prawda troszkę kukurydziany, ale nie jest tak źle. <clears throat> Jest w miarę wytrawnie. Dobry jest. No ten jakiś taki pierwsze wrażenie w aromacie niezbyt przyjemne. Chociaż z drugiej strony teraz już tego jakby nie czuję. Aromaty te szybko się ulotniły. Teraz jest tak mniej więcej jak i w smaku. Lekka słodycz, trochę kukurydza, trochę słodowości. I tyle. Także, no nie wiem, może zebrało się pod korkiem. Jeżeli piliście to piwo, to oczywiście <clears throat> proszę o komentarze. Czy też Wam się takie rzeczy zdarzają? A ogólnie piwo jest fajne. No i ten macierzysty browar. Czy oni mają jakieś własne piwa? Bo <clears throat> ja tam trochę niby googlowałem, ale otworzyła się po prostu strona Estrella Damm. Czy to jest po prostu do nich należący browar i po prostu robią to, co Estrella Damm. Tak też może być. Nie no, ogólnie jest fajnie. Warto spróbować. Duża butelka. Niewielka zawartość alkoholu. Jest ok. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Na przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym, no i jeśli <clears throat> chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!